Tej strony Patryk i dzisiaj nagrywamy trzeci odcinek z Minecraft na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Yy, dzisiaj, jak obiecałem, będziemy nagrywali yy, jak robi, yy, robimy kopalnię dzisiaj. Yy, sobie trochę już zacząłem, znalazłem diamenty i obsydian. Zrobiłem sobie stół do tego. A, i jeszcze psa oswoiłem. Yy, I on niech sobie tu siedzi na razie, ten pies. I zaczynamy robić kopalnię, ale... O, zapomniałem. Nie, mam węgiel, tylko muszę sobie zrobić ten. Yy, zrobiłem sobie, znalazłem trochę węgla i teraz zrobię sobie pochodnie. Osiem na razie. Bo mam mało węgla, no kurde, no. A, jak ktoś będzie chciał, to może w następnym odcinku zagrać ze mną na multiplayerze. Ulepszyłem sobie rzeczy i teraz patrzcie, jak szybko robią. Jak, jak, ki, jak na tym. Jak na... Jak... Jak ten kilof z tego.
Co? Zawalił się?
A w następnym odcinku już nie zdradzę, co będzie, bo to będzie już niespodzianka.
Chciałeś się wyjść? To ja ci przyniosę. Pogadaj sobie.
Przepraszam na chwilę. Zro- I wracamy po krótkim cięciu, albo i nie.
Widzisz? Była jedna butelka woda,
I wracamy po krótkim cięciu.
I na przykład mamie się kończy, mama bierze.
I przepraszam na chwilę. I wracam po krótkim cięciu. Trochę zacząłem, trochę zrobiłem tej kopalni. I teraz jeszcze dokończamy. I zaraz będę robił schodki w dół. Teraz robię schodki w dół. Raz.
Żelazo jest! Jest żelazo! Żelazo! W końcu! Żelazo!
Dlaczego? A, to jest karta. Karta nawet. No też się gra chyba będzie prawdziwe.
Przepraszam na chwilkę. I już nagrywam po krótkim cięciu. Yy, żelaza jeszcze nie wykopałem do końca, ale mam już kilka żelaza.
Nie.
Przepraszam na chwilkę. I wracamy po krótkim cięciu. W tym odcinku dużo cięć na razie robiłem.
Mogę dotykać?
Ale zawsze coś musi być.
No ciszej jest!
Przepraszam na chwilę. I wracamy po krótkim cięciu.
O, pięknie.
Co to się odzywa tak? I